Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem będzie to prawdopodobnie vlog, w którym niewiele będzie się działo i mam nadzieję, że nareszcie będę miała trochę więcej czasu na czytanie. Ponieważ tak, ostatnio jak nagrywałam vloga, to była u mnie siostra na, na ferie, byłyśmy w Poznaniu, spędzałam tam czas z rodziną, za dużo nie poczytałam. Jeszcze wcześniej była przeprowadzka, więc w ogóle był jeden wielki chaos. A tym razem ten tydzień zapowiada się bardzo spokojnie, żadnych planów raczej nie mam. A co będę czytać? Będę czytać Cykady, ponieważ chcę skończyć tę serię wreszcie. Zostały mi dwa ostatnie tomy i ja tu jestem gdzieś tak no prawie w połowie tego, więc wydaje mi się, że dzisiaj, najpóźniej jutro powinnam to skończyć, bo to jest manga, to się czyta bardzo szybko. I tak, co ja myślę o tej serii? Seria mi się bardzo mocno podobała, ale teraz zaczynam się troszeczkę bać, w jakim kierunku zmierza zakończenie, bo już wiem, o co tutaj chodzi, wydaje mi się. Jeśli chodzi w ogóle o fabułę, to jest ona bardzo zawiła, <laughs> ciężko ją tak wytłumaczyć, ale chodzi o to, że jest wioska, w której co roku w dzień festiwalu dryfującej bawełny ktoś ginie i ktoś znika. I to jest trochę tak, że w każdym tomie mamy jakby tę sytuację od nowa, tylko że inna osoba ginie, inna osoba znika i co innego się dzieje pomiędzy. Ale to jest cały czas ten sam rok, ten sam dzień i my nie wiemy, czy to są jakieś równoległe wszechświaty, o co tu chodzi, bo po prostu ktoś, kto umiera w pierwszym tomie, w drugim tomie na początku znowu żyje. I tutaj na tym etapie tego przedostatniego tomu to jest tom ósmy albo szósty, chyba ósmy, bo chyba dziesięć tomów ma seria, albo osiem, nie, nie jestem pewna teraz. W każdym razie na tym etapie ja już wiem, co się dzieje, ale jest tutaj pewien bardzo ważny wątek do rozwiązania, jest pewien duży problem, którego nie będę Wam zdradzać, bo byłby to spoiler. I ja jestem bardzo ciekawa tego, jak to zostanie rozwiązane, ale troszeczkę się obawiam, ponieważ bardzo dużo się tutaj mówi o, w tych ostatnich tomach o mocy <laughs> przyjaźni i to jest dla mnie minus, bo to mi zupełnie nie pasuje do wydźwięku, wydźwięku tej książki, tej, jako całości, tej serii, e, ponieważ ta seria jest bardzo mroczna, bardzo krwawa momentami. I po prostu takie gadanie, że wszystko możemy zrobić, jeśli tylko mamy wokół siebie przyjaciół i jeżeli im zaufamy i, i tak dalej, to... A jest tego bardzo dużo. Niestety im dalej w las, tym, tym gorzej mam wrażenie. I no i takie mam właśnie mieszane uczucia, bo z jednej strony jestem bardzo ciekawa tej akcji, bo dzieje się naprawdę dużo tutaj. I bardzo jestem ciekawa, jak to zostanie rozwiązane. No ale z drugiej strony właśnie dosyć mocno zaczyna mi przeszkadzać to takie powtarzanie w kółko o tym, jaka to przyjaźń jest niesamowita. Tak, już pomijając sam fakt, że to mi nie pasuje w ogóle do klimatu tej książki, to też przeszkadza mi z tego względu, że jest tego naprawdę sporo i no ileż można czytać w kółko i w kółko i w kółko o tym samym. I kolejna książka, którą czytam tak dosyć aktywnie i o której mogę Wam coś więcej powiedzieć, to jest książka o ciąży i tutaj jestem już za połową jakoś. Tak, bo jestem na stronie trzysta czterdziestej prawie. Więc przeczytałam jej dosyć sporo, ale to też, znaczy przeczytałam, posunęłam się do przodu, jeśli chodzi o strony, ale nie przeczytałam jej wcale aż tak dużo, ponieważ sporo pomijam tutaj mm, fragmentów. I ja nadal uważam, że ta książka jest naprawdę dobra. Jest porządnie napisana, dużo rzeczy można się z niej dowiedzieć, ale zaczynam rozumieć zarzuty innych osób, ponieważ widziałam kilka zarzutów, że jest tutaj trochę rzeczy niepotrzebnych i że ona jest za mocno, no troszeczkę tak przedłużona na siłę. I ja rozumiem, o co chodzi, bo mieliśmy tutaj na przykład rozdział poświęcony historii ultrasonografii i było o tym, jak te badania właśnie U S G były przeprowadzane w przeszłości i też jak było jeszcze wcześniej, zanim w ogóle te aparaty do U S G powstały, jak badano ciążę. I to prawdopodobnie nie jest wiedza, która jest potrzebna takiej osobie, która sięga po tę książkę. Ale dla mnie to było ciekawe. Tak jako ciekawostka, dla mnie spoko, tym bardziej, że ta książka jest napisana w taki sposób, że o, jest tutaj dużo, są tutaj obrazki, jakieś zdjęcia i w ogóle. I naprawdę tych stron ubywa bardzo szybko. Rozdziały też są bardzo krótkie i są dobrze też nazwane, dlatego ja czasami już po przeczytaniu tytułu rozdziału wiedziałam, że to jest coś, co mnie akurat nie interesuje i sobie pomijałam. Znaczy nie interesuje. Może tak, pominęłam na przykład cały rozdział dotyczący mm, tego, jak wygląda utrata ciąży, ponieważ ja jestem panikara i ja po prostu nie chcę się stresować tym i no, wolałam o tym nie czytać. Ale też na przykład pominęłam dosyć y, taki obszerny, jak na standardy tej książki, rozdział o y, pierwszym, pierwszych badaniach prenatalnych, ponieważ mam je już za sobą i wiem, jak to wygląda. Także tak, ja sporo fragmentów pominęłam. Pominęłam też bardzo duży fragment dotyczący planowania ciąży, no bo to też nie jest coś, co byłoby mi potrzebne. Ale bardzo podobał mi się rozdział o zaleceniach, o żywieniu, o tym, co można, czego nie można w ciąży. Też o badaniach dużo, jakie badania powinny być przeprowadzone i dlaczego. To też było ciekawe. Te takie ciekawostki właśnie o tym, jak dawniej mm, wyglądał przebieg ciąży, jak go badano. No to, to też dla mnie akurat to było ciekawe. Więc ja jestem na tak. Bardzo mi się też podoba to, że tutaj y, często są wplatane takie króciutkie historyjki, historyjki dosłownie z, z gabinetu ginekologicznego, że tak powiem. I to jest fajne, bo dzięki temu ta książka to nie są tylko suche fakty, tylko mamy tutaj też takie przykłady z życia, typu, że autorka pisze, że no przyszła do mnie kiedyś pacjentka, która tam obawiała się czegoś tam i jak to się tam skończyło. I to jest króciutkie, bo to jest tam, nie wiem, cztery pięć zdań, ale właśnie taka bardziej życiowa od razu się wydaje ta książka. To mi się też bardzo podoba w niej. Jeśli chodzi o to, czego słucham w audiobooku, to są Kariery Nikodema Dyzmy. I tutaj za dużo nie przesłuchałam, odkąd ostatnio Wam o niej opowiadałam. Więc tak króciutko tylko o fabule. Nasz główny bohater na początku jest bardzo biedny. Nie powodzi mu się za bardzo w życiu, nie może coś znaleźć pracy. No i tak pewnym zbiegiem okoliczności wpada w jego ręce zaproszenie na bankiet i on postanawia tam pójść, ubiera się ładnie i idzie tam. I tam udaje kogoś z wyższych sfer, że tak powiem. I dobrze mu to wychodzi, bo mimo tego, że nikt go tam nie zna, to wszyscy wierzą mu w to, że on ma pieniądze. I dostaje tę propozycję pracy.
pracy w administracji u pewnego pana. I on tą propozycję pracy przyjmuje, ponieważ jest bardzo dobrze płatna, on no, nie ma w sumie nic do stracenia, bo i tak nic nie ma, więc przyjmuje tę pracę i stara się w niej po prostu utrzymać i próbuje dalej udawać, że <laughs> ma pieniądze i że wie, co robi, mimo że zupełnie nie wie, co robi. Jest to ciekawe, nie podoba mi się aż tak bardzo jak Znachor, bo to jest ten sam autor. Znachor był dla mnie ciekawszy, ale jestem ciekawa też, w jaką stronę ta historia pójdzie. Wchodzą też nam tu jakieś intrygi troszeczkę. Okazuje się, że ten jego pracodawca prawdopodobnie nie jest do końca ze wszystkimi w porządku. Dowiadujemy się różnych tam rzeczy o nim. Jestem zaciekawiona, ale nie jakoś bardzo wkręcona na chwilę obecną. Ale jestem też dopiero na początku. W ogóle bardzo dużo się tutaj wydarzyło jak na ten początek sam, bo jestem na stronie osiemdziesiątej piątej, a czuję się, jakbym była już znacznie dalej, no bo właśnie trochę się już wydarzyło w tej historii. Przychodzę do Was z szybkim update'em. Nie wiem, czy nagrałam jakiekolwiek przebitki do tego vloga, bo trochę o nim zapomniałam, ale za to całkiem sporo przeczytałam. I tak, zacznę od książki, którą skończyłam. Jest to Ten Obcy. Przeczytałam dosłownie w jeden dzień. Bardzo mi się podobała. Znaczy bardzo. No takie trzy i pół gwiazdki. Ja nie jestem do końca targetem tej książki, bo raczej ona jest skierowana do osób młodszych ode mnie, ale ja też się bawiłam na niej bardzo dobrze. Bardzo mi się podobała tutaj różnorodność bohaterów. To, że każdy bohater był inny i miał inny charakter, ale też troszkę inną sytuację rodzinną. Podobało mi się też to, że tutaj, no przede wszystkim tutaj się działy rzeczy ciekawe i po prostu fajnie się to czytało. Była to książka bardzo wciągająca, nie jest też długa i nie trzeba było długo czekać na rozwinięcie akcji, praktycznie od razu coś się dzieje od początku, więc to było naprawdę na duży plus. Ale też poza samą akcją mamy tutaj kilka takich naprawdę ładnych, ciekawych przemyśleń odnośnie rodziny, domu, właśnie przyjaźni. Podobało mi się to, że nie było tego jakoś bardzo dużo, więc to nie było takie przytłaczające, ale jednak gdzieś tam do jakiejś refleksji, powiedzmy, ta książka skłaniała. Bardzo polubiłam postać Uli, ponieważ ja byłam bardzo podobna do niej. Jak byłam młodsza, miałam bardzo podobny charakter i bardzo lubiłam o niej czytać, bo no po prostu utożsamiałam się z nią. Także tutaj polecanko. Przeczytałam też bardzo dużo y, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Jestem na stronie czterysta czterdziestej siódmej.
A ta książka ma jakieś pięćset coś, troszkę ponad pięćset, więc nie zostało mi dużo. Myślę, że skończę jakoś na dniach. Prześwietna jest ta książka, naprawdę prześwietna. Żałuję, że nie mogę Wam powiedzieć o niej więcej, o fabule, bo nie chcę Wam po prostu psuć zabawy. Ale no jest piękna, tak mi się to podoba. To będą cztery gwiazdki minimum, jak nie więcej. O fabule jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to że mamy tutaj po prostu aktorkę, która przez całe życie nie udzielała wywiadów, nie chciała nic o sobie mówić i pod koniec swojego życia postanawia opowiedzieć całą swoją historię od początku do końca i jest super. W audiobooku słucham dalej kariery Nikodema Dyzmy i już prawie skończyłam, bo została mi chyba godzina audiobooka do przesłuchania. Podoba mi się to. Bałam się, że będzie nudne, bo był taki moment, że było bardzo dużo takiego gadania po prostu o jakichś tam interesach, trochę o polityce, co mnie tak średnio interesowało, o jakichś tam papierkowych takich in- interesach mówiłam. Ale poszła w inną stronę ta książka, niż się spodziewałam. Nie jest to jakiś mój duży zachwyt, taki na przykład jakim był Znachor, ale jest naprawdę w porządku. Takie myślę trzy i pół gwiazdki na chwilę obecną, no ale muszę ją dokończyć, żeby zobaczyć. I zaczęłam sobie też czytać Starą baśń, ale przeczytałam dosłownie trzydzieści stron. Nie wiem nawet, o czym to jest. To ma być o popielu, e, ponoć, ale na razie nie jest jeszcze, nie wiem. Początek nie był najprzyjemniejszy do czytania, bo mieliśmy tu dużo opisów przyrody, e, ale mam nadzieję, że dalej już będzie lepiej trochę. E, no ja, no szczerze mówiąc, <laughs> zaczęłam troszkę czytać, ale później to już pomijałam te opisy, więc no kilka ładnych stron po prostu przeskoczyłam. Tak, no język jest taki, no staropolski trochę. Nie wiem, nie czyta mi się tego najprzyjemniej. Jeśli chodzi o styl pisania, to nie przypasował mi za bardzo, ale zobaczymy. Jestem ciekawa fabuły, co tu się będzie działo. No i na chwilę obecną to tyle. Z prywaty mogę Wam powiedzieć, że wróciłam no, prawie do takiego normalnego rytmu pracy, bo wcześniej były święta, później ferie, bardzo dużo zajęć mi przepadało i tak sobie bardzo mało pracowałam. I teraz zaczęłam pracować znowu więcej, co mnie cieszy, bo bardzo lubię moją pracę, ale z drugiej strony troszeczkę już przywykłam do takiego luźniejszego życia i troszkę jestem zmęczona tym, tak wiem, że muszę się po prostu przyzwyczaić do tego. Więc pewnie też to miało wpływ na to, że zapomniałam trochę o nagrywaniu tego vloga i nie nagrałam chyba dosłownie żadnej przebitki. Ale się poprawiam.
Przychodzę do Was już z zakończeniem tego vloga i powiem Wam, że naprawdę sporo książek przeczytałam. Yy, tak, nie dałam Wam chyba znać, że skończyłam też Cykady. Przeczytałam dwie, dwa ostatnie tomy. Super, świetna seria, bardzo, bardzo polecam mocno. Bardzo dużo też o niej gadałam, więc nie będę się tutaj już yy, rozgadywać więcej na jej temat. Skończyłam również karierę Nikodema Dyzmy i naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła ta książka. Im więcej czasu w sumie mija od jej skończenia, tym ja bardziej pozytywnie o niej myślę. W trakcie nie byłam długo, nie byłam do niej do końca przekonana, ale podobało mi się. Podobało mi się też zakończenie, bo było takie nieoczywiste. I ja aż jak przesłuchałam końcówki samej, bo słuchałam tego w audiobooku, to musiałam sprawdzić, czy na pewno ta książka tak się skończy, czy ten audiobook nie jest ucięty. Ale to mi tu pasuje, to wszystko gra. Poszło w innym kierunku fabuła niż myślałam, ale podobało mi się to, w, jakim stro- w jaką stronę ona poszła i no i po prostu podobało mi się. Tyle. Chyba trzy i pół gwiazdki też jej dałam, wydaje mi się, coś, lub coś, coś koło tego. I z książek, które mam zaczęte, to tak, Stara Baśń. Tutaj za dużo też do przodu się nie posunęłam. Jestem na stronie pięćdziesiątej, więc no bardzo niewiele prze-, przeczytałam. I co ja sądzę o tej książce, jeszcze nie wiem. Nawet nie wiem do końca, o co w niej chodzi. Jeśli chodzi o fabułę, też do końca nie wiem jeszcze, w jaką kieru-, w jakim kierunku ona pójdzie. Nie wiem za bardzo, o czym <laughs> jest ta książka, ale jestem, można powiedzieć, troszkę zaintrygowana. Jestem ciekawa, w jakim kierunku ona pójdzie. Ale język tutaj troszeczkę jest taki... Jest bardzo dużo opisów. To, to mi troszeczkę przeszkadza, bo tak jak mówię, no pięćdziesiąt stron przeczytam, a tu się prawie nic nie wydarzyło, bo są same opisy. Na Kindle zaczęłam sobie czytać Charakternika. To jest książka, która u mnie na półce jest już nie wiem ile, z sześć lat? Lekko, jak nie lepiej. I ja nie wiem, dlaczego ją kupiłam, nie pamiętam. Nie wiem o niej nic. I tak, <laughs> nie wiem o niej nic. Skończyłam drugi rozdział dopiero, jestem na stronie sześćdziesiątej siódmej. Tak, strasznie długie są rozdziały, to, to na minus. Nie, nie lubię, jak są długie rozdziały. Ta książka jest osadzona w czasie po śmierci Jana trzeciego Sobieskiego i mamy tutaj szlachciców i jest jeden szlachcic, to będzie chyba ten tytułowy charakternik, który robi po prostu burdę w karczmie i później ucieka i chce się dostać razem ze swoimi ziomkami do jakiegoś człowieka, który ponoć nie przyjmuje w ogóle gości. Nie wiem, dziwne. Na razie nie wiem w ogóle, o czym będzie ta książka. Podobnie trochę jak ze Starą Baśnią. No i książka, o której mogę już Wam powiedzieć więcej, to są Księgarnie i Kościopył. Jestem na stronie, a nie wiem której, bo nie przełożyłam sobie zakładki.
Według tego jestem na trzydziestej, ale jestem na pewno dalej. To jest druga część Legend i Latte i to mi się podoba bardzo. Znaczy druga część, jest to prequel w sumie do Legend i Latte. I mamy tutaj orczycę, która ulega wypadkowi, znaczy ma złamaną nogę. I w związku z tym nie może brać udziału w tych takich różnych wyprawach łupieszczych, tak to się mówi? No wiecie, o co chodzi, nie? I jej się to bardzo nie podoba, no ale nie ma za bardzo wyboru, zostaje uziemiona i ona by chciała walczyć i w ogóle robić coś ze swoim życiem, a musi siedzieć w jednym miejscu praktycznie. No i tam trafia do księgarni i zaczyna czytać. Nigdy wcześniej nie czytała książek. No i zaczyna jej się to podobać i jest strasznie ciepła jest ta, ta historia, bardzo mi się podoba. No, jestem na samiutkim początku, ale no czuję się dosłownie tak samo jak przy Legendach i Latte. Super, bardzo taka cozy, fantastyka i przyjemna rzecz. I to tyle z książek, które udało mi się przeczytać bądź przesłuchać. Cieszę się, powiem Wam, bo się odpaliłam od nowa i czytam sporo. I tak znowu sprawia mi to taką radość, bo miałam taki moment, że troszeczkę się przymuszałam do tego, żeby usiąść i sią- y, sięgnąć po książkę. A teraz znowu mam na to ochotę i myślę o tych książkach często i tak dalej, więc jest fajnie. <laughs> Cieszy mnie to bardzo. No a w tym filmie to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się następnym razem.